Jesteśmy na terenowym wośpie organizowanym przez Wawa cztery na cztery. Formuła fajna, jak widać, jazda na czas w taśmach, trochę błota, trochę górek, jest gdzie się zakopać.
I my poświęcimy trochę więcej niż trzynaście sekund na informowanie o Wielkiej Orkiestrze, jak to czynią stacje, które kiedyś współpracowały, a teraz zapominają, że taka impreza jest. Także my poświęcimy na to trochę więcej czasu.
Szerokości. <laughs> Tego wam nie zabraknie w sumie.
Nie, właśnie poszerzyliśmy, właśnie poszerzyliśmy ten tor o trzy pasy. Teraz już każdy się zmieści. Jedziemy poszerzać kolejne.
Czyli są większe auta niż patrol.
<laughs> Tak, właśnie pan z Patrola też powiedział, myślał, że ma największą furę. Jak zobaczył nas, no to mówi, no to jednak nie.
Mogę dwa słowa, co to za pojazd?
Oczywiście. Słuchaj, Czapajew. Wprawdzie nie oryginalny w stu procentach, ale silnikiem od Żuka, jak widać, sobie świetnie radzi.
Który to jest rocznik?
Podobno czterdziesty trzeci, tak ma w papierach, ale który, tego nikt nie jest w stanie sprawdzić.
Ale bardzo ładnie jeździ.
No, Dziękuję.
<laughs> Pogoda sprzyja jeździe bez dachu.
Pogoda sprzyja zdecydowanie. Zupełnie inne doznania niż jak się siedzi w normalnym samochodzie.
Jest to nasz osiemnasty finał, kiedy organizujemy rajd i rzeczywiście zbieramy hajsy do puszek. Na razie ekipy jeszcze jeżdżą. Mamy na tą chwilę zebrane piętnaście tysięcy sto złotych, ale mam nadzieję, że podwoimy tą kwotę i na końcu ponad trzydzieści tysięcy wyląduje na koncie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo rozpoczniemy licytację. Jest mega dużo fantów, mamy trzydzieści osiem pakietów do wylicytowania.
Nie wiem, kto ma aż tak wielkie biurko, ale musieli upchnąć tego, to jest Jeep. No dobra, no jest Jeep, no takie życie też musi być czasami.
I łącznie ten WOŚP warszawski zebrał czterdzieści pięć tysięcy bodajże z jakąś tam górką, a WOŚP u Mieszka, czyli okolice Góry Kalwarii, zebrał trzydzieści jeden tysięcy. Także to są takie dwa WOŚPy, o których wiem, jakie zdobyły wynik, a w kraju łącznie było tych WOŚPów więcej. Także offroadowcy dołożyli naprawdę dużą cegiełkę do trzydziestego pierwszego finału.
No.
trzysta pięćdziesiąt po raz drugi i czterysta, jak słyszę od pani, no to skrzat? Głównie chodzi o skrzata, prawda? O podkładkę Terenwizji. Nie wiem, czy słyszeliście Terenwizjo. Wasza podkładka cztery stówki tutaj już pani gotowa zapłacić.
Ludzie jakby rozumieją, po co to jest i dlaczego, i że jakby to nie jest żadne oszustwo, tylko po prostu e, no, zbieranie pieniędzy na, w naprawdę szczytnym celu, tak?
Tak, ja myślę, że Jurek Owsiak jest taką jedną jeszcze z niewielu osób, która po prostu jest taką osobą, do której ciężko się przyczepić. Jakby on jest do...
Jest dobrym człowiekiem po prostu.
Ale wiesz, on jakby on nie jeździ po pijaku jak jacyś aktorzy, że zrobią przypał, nie zmienia żona, wiesz, dwudziestoletnią w wieku sześćdziesięciu.
Nie sprzedaje uranu do Czeczenii.
Tak, nie, jakby nie jest złapany na tym, że tam sprowadził, wiesz, szczepionki albo respiratory, których nie było. Taki po prostu porządny, wydaje mi się, taki współczesny bohater, można powiedzieć. Taki człowiek godny naśladowania, o tak bym powiedział.